Witam was, ja jestem Samotny Strzelec, a to jest las. A dokładniej Slender. Dobra, no to nie wiem, gdzie tutaj mam iść. Skierka. Nie grałem w nią nigdy. I nawet teraz żałuję, że w nią gram. Mam dwie chyba ścieżki. Nie wiem, jak tu... O! Latarkę. Wiem... Nie wiem. <laughs> Dobra. Slender... Postać jakaś taka w garniturze, tylko to wiem, że jakiś niby wysoki łepek w garniturze bez twarzy. Boję się przeokropnie. Jest godzina 24. Tak, jestem jeszcze na dodatek sam w domu. Serce mi bije. Aż sobie nawet trochę ściszę. Czekajcie. Dobra. Fuck. Ja nie chcę w to grać. Ręce mi się trzęsą przeokropnie. Może mnie nie znajdzie. Nie. Nie, ja nie ściemniam. Serio, ja się boję. Może się nic się nie dzieje. Boże. Ja chyba zawału dostanę. Takiego samego lasu. Jeszcze to włączyłem sobie na full grafikę. Aż teraz żałuję. Ja pierdzielę. Ja się chyba kręcę w kółko, bo ja... Co to jest? Nie wiem, co mam zrobić. Idę prosto. Może zgaszę tą latarkę. Ale z góry jest. Tędy. Tu jest jakaś ścieżka. Ale jeżeli będzie jakaś chata, to ja do niej nie wchodzę. Nie ma bata. Jeszcze sławeczkę. Nie wiem, o co chodzi w tej grze. Mam chodzić tak przez ten las, coś mam do czegoś dojść, coś znaleźć. Idę tędy. Coś jest. Co to jest? O fuck! Co to, jakiś cystern? Z paliwem?
Boże. Ja się boję. Oh my god. Czemu ja w to gram? Czemu ja w to gram? Czemu ja w to gram? Ja chyba zaraz skończę. Co tu jest? Coś tu jest. Co to jest? Co to jest? Jakiś lasek, jakiś gość. Boże. Co to jest? Coś mam to wziąć? Co się stało? Co to jest? Coś słychać. Oh my god. Boże. Co to jest? Dom? Fuck, ja do niego nie wchodzę. Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę. Kurde. Ja się nie boję. Ja się nie boję. Boję się strasznie. Kurde, jego mać. Fuck! Mam do niego... Ale mi bije serducho. Co to jest? Fuck, ale mi serce bije. Czemu ja do tego domu wbiłem? Zamknę oczy, jak będzie. Od razu wyłączę grę. O, coś ścina. Wow. Czekajcie, bo mam za mało. Boję się. O, nacisnąłem Escape, żeby zmniejszyć miejsce na dysku i niechcący mi się gra wyłączyła. No z jednej strony to też dobrze, bo z nią skończyłem, ale z drugiej strony też chciałem ją skończyć z wami, więc ja może tam jakoś dojdę do tego budynku. O! Szedłem sobie przez las i nagle znalazłem jakieś duże drzewo na drodze, z jakąś też karteczką, więc no teraz inaczej będziemy grać, nie? Can't run. No i znowu słyszymy tu jakieś bębny, czy nie wiem, co to jest. Ale dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że już tego domu nie będzie, bo ja do tego domu nie chcę wchodzić. Ale gierka na serio jest przerażająca. O Boże. Co to jest? Ciężarówka. Ciężarówka.
Boże. Ciężarówka w środku lasu. Jeszcze jakiś dom. Boże. Nie, ten Slender tu mieszka. Jakoś się tu skacze. W ciężarówce nic nie ma. Ale jest otwarte. Może pojadę i ucieknę stamtąd. <laughs> Dobra. Nie wiem, gdzie ja mam tu iść, kurde. Ścieżka do domu. Tędy pójdę. Co to? Tędy. Moje przewidzenia przez tą mgłę. Ja się boję. Teraz jeszcze nawet mocniej niż wtedy. A już chciałem zakończyć tę grę. No to ja... Nie wiem, co ja mam tu w ogóle robić. No nie. Boże, czemu ten dom jest wszędzie? Ja pierdzielę. Nie. Wejść do niego? Dobra, ostatnia szansa. Wchodzę, walę do pierwszego lepszego pokoju i wychodzę. Aha, bo to jest wejście. Tylko są dwa pokoje. Prawo czy lewo? Szybko. Idę w prawo. Teraz a w lewo idzie. Wyjście. Krzesło. Boże. No mi teraz bije serce, ja pierdzielę. Gdzie ja dzisiaj nie zasnę. O kurde. Nic nie ma. Ja dzisiaj nie zasnę, ja pierdzielę. O kurde. Jeszcze laguję. Boże! Sorry, przepraszam za to, ale... Kurde, a ja się boję. Ja pierdzielę. Nie. Nie. Ja w to nie gram. O kurde. Co to? To jest tam?
Gdzie on jest? Pierdziele, ja w to nie gram. Karteczka. Znowu ten z lasem. Biorę. I spierdzielam. Nie ma bata. O kurde. Ale mi serce wali. Ja pierdzielę. Uciekam. O kurde. O ja pierdzielę. Dawaj. O. Ja zaraz zawału dostanę. Ja już do tego domu nie idę. Ja w to nie gram. Pierdzielę. Czemu ja jeszcze w to gram? Co to jest? Ja pierdzielę. Cały się trzęsę, nie. O kurde. Przepraszam was bardzo, ale nie mogę, serio. Co to jest? Oh my god! What the fuck? Tu jest chyba znowu karteczka. Po lewej. A czemu ja zbieram te kartki? Ostatnia. Co to jest? Jakaś nowa muzyka. Boję się, ja pierdzielę. Ale się boję. O kurde. Czuję, że on za mną idzie. Nie, ja nie dojdę do końca. Myślę, że zaraz ją skończę tą grę. Przepraszam. Ale chyba tak zrobię. O fuck. Czemu to jest takie straszne? Nie wygląda tak strasznie, ale kurde, jak człowiek się tak boi. Ciężarówka kolejna. No ja pierdzielę, nie. Jak to się kończy, no kurde. Leave me alone. 4 kartki. Jeszcze 4 muszę znaleźć, no nie, kurde. Ja chcę już to wyłączyć. Nie, dobra, nie płaczę. Ale nie, boję się. Dobra, idziemy. Ogarnę się trochę. Spoko. Jest tylko lasek. Można szybciej biegać. No tu można chodzić szybciej. Nie, ja przepraszam. Ja nie mogę. Nie chcę widzieć, jak się kończy, bo pewnie ten gość nas dopada.
O nie! O fuck! O my god. Nie, ja już nie chcę kontynuować. Nie. To by było na tyle. Kończę. Fuck. O kurde. O ja pierdzielę, ale mi serce wali. O kurde. Dobra. To już koniec. Na razie.